Siemanko, moi drodzy, witam was w kolejnym odcinku z Margonem. Ruszamy dalej z questami świątecznymi. Nie wiem, czy dzisiejszy już wszedł. Obstawiam, że raczej tak, bo nie patrzyłem na forum, ale to jest godzina, o której już powinien być dostępny, chociaż dość mało graczy się tutaj kręci. Może godzina robi swoje. No i świat, no bo wszyscy jednak skupiają się wokół Gordionu. My ruszamy dalej, najpierw zaległy questik, więc działamy, moi drodzy, działamy, zobaczymy, co będzie do zrobienia, jak długo nam to zajmie i tak dalej, i tak dalej. Pax wymyślił odważny plan dostania się do fabryki. Idź do Eweliny i kup u niej dwa stroje na akcję. No dobra, no to działamy. Codziennie oczywiście biję E3, nic ciekawego jeszcze nie wypadło, ale oj tam. Odbierzmy sobie od razu kalendarz na dzisiaj i dostaliśmy błogo. I powiedzcie, że będzie ono stałe, a nie okresowe. Jest stałe. Jest stałe, jest dobrze i zmniejsza szansę na brak łupu z walki, więc bardzo fajnie. Pod tym kątem myślę, że duży plusik, gdyż myślę, że już trochę zmorą się zrobiło to, że trzeba, kurczę, robić, w sensie, że dostajemy te itemki, które tak naprawdę są ważne przez rok lub w ogóle tylko przez miesiąc i tak dalej, i tak dalej. Przychodzimy z dość nietypowym zleceniem. Musimy mieć czarne, wygodne stroje. Dobra, 5 koła i będziemy musieli wrócić do niej za chwilę, więc myślę, że tę chwilę poświęcimy sobie na ogarnięcie, jakie sklepy tutaj są, bo jeszcze nie zaglądałem. Tutaj mamy oczywiście EQ. To jest to w tym przedziałku, więc powiedzmy raczej nic szalonego tutaj nie wyłapiemy. Już lepiej wypadają niektóre heroiki lub nawet unikaty, które jesteśmy w stanie tutaj zdobyć z mobków. Szczerze, w tym przypadku tych rękawic, jakbyśmy zebrali sobie jakąś większą siłę, to byłoby całkiem wpyte. Co prawda ciężko będzie na pewno dobić do 411 punktów siły, tak jak mamy w Madokach, ale oj tam, może coś się tam jeszcze da ugrać. Tutaj mamy sklepik za smocze łuski i prezenciki, więc też całkiem, całkiem. Aż mnie ciekawi, co tutaj może wypaść. Uuu, całkiem przyzwoicie, więc myślę, że gdyby się trafiły kuferki, to byłoby całkiem fajnie. Tutaj mamy oczywiście najmocniejszy. Zobaczmy sobie, co jest w najmocniejszym. Kuferki, obniżenie wymagań, kuferki. To szczerze myślę, że chyba najlepiej nam wychodzą te, które po prostu oferują kuferki. Tutaj mamy teleport do Ithan, który niestety już mam, więc mi się nie przyda. Torba na 25 też mi się tutaj nie przyda.
Chcę zobaczyć, w którym już jesteśmy w stanie... O, smocza runa to jest przyzwoity prezencik. Tutaj, no powiedzmy, chociaż wolałbym full leka. I tutaj podgląd. Czyli to się chyba najbardziej finansowo opłaca, bo jest kuferek szczęśliwca 3, z którego możemy jeszcze coś ciekawego wydobyć. No ale niestety 1875 smoczych łusek to jest dość dużo. Co my mamy jeszcze? Skrzynia z piankowymi misiami. I co my tutaj dostajemy? Misie. Aha, no dobra, no to nie. To jak najbardziej oczywiście, że nie. Nie zainteresuje mnie ta skrzynka. Działamy dalej. Oferta i tutaj mamy za diamentowe bombki. I tutaj w tych prezentach już coś ciekawego można zdobyć. Rezygnuj. Kurde, no nie da się tego podejrzeć w ogóle. No dobra, no czyli nie ma niestety tutaj możliwości zajrzenia. Szkoda. Jakie mamy błogo? No takie tam sobie. 48-36%. Full leg za dziewiątaka, dobra. Standardowo kamyki czerwone, które mi nie są potrzebne. Smoczych kowali szczerze nie chcę. Plik banknotów. Aha. To jest ciekawe, bo w sumie ciekawi mnie ten plik banknotów, czy jesteśmy w stanie go jakoś wykorzystać. Lub co jesteśmy w stanie za niego dostać. Dobra, chętnie rzucę okiem. I tu mamy bombki teleportujące. Dla mnie to już bardziej chyba byłyby właśnie potępione zamczysko. Wydaje mi się, że nie kojarzę. Coś mnie ominęło ewidentnie, więc tutaj dużo jest też takich, widzę, w zakresie dla mnie levelowo. Więc jak najbardziej, bo to jest tak, to już jest całkiem przyzwoicie. Tutaj Arachnitopia też spoko. To jest spoko, spoko, no i te tutaj, więc kurde, już coraz mniej mam lokacji, które mogę sobie zwiedzić. Co tutaj mamy za złoto? Poduszeczki. Leki oczywiście, lek i tep, więc tep mnie nie interesuje. No dobra, no. Jest jak jest. Tutaj mamy pewnie stroje. Dokładnie. Stroje i chowańce. No to mnie też nie zainteresuje niestety. Dobra, może już w tym czasie powstały nasze stroje, dokładnie powstały, więc przy okazji mamy ogarnięte sklepiki. <clears throat> Questowe. Teraz wracamy do Paxa, moi drodzy. Wracamy do Paxa i zobaczymy, co nas czeka dalej. Zakupiłeś stroje na akcję od Eweliny. Wróć do Paxa i zaplanuj porwanie Mikołaja. Znowu będziemy porywać Mikołaja. Ostatnio się w ogóle wyrwałem dziwnie, że niby na Gordionie jestem, bo jestem tak przyzwyczajony, że głównie gram na Gordionie.
I tak się ucieszyłem, wow, ile zgarniam tych zasp, a tu dlatego je zgarnąłem, bo to jest Zemyna i ten świat już powoli robi się martwy. Jest to trochę przykre, chociaż poza eventami myślę, że tutaj w miarę się coś tam jeszcze dzieje. Ale no cóż, tutaj ktoś jest, please, niech się jeszcze uchowa ta zaspa, bo wiem, że więcej niż jedna osoba może z niej skorzystać, ale no już trudno. Ewentualnie może jest jakiś okres czasu od tego momentu, kiedy pierwsza osoba to otworzy, żeby jeszcze tam zajrzeć. No ale cóż, nie załapałem się. Trudno, trzeba jakoś przeżyć. 13,3 miliona expa mi zostało do level upu, więc myślę, że evencik bardzo mnie do tego zbliży. Ewelina uszyła je na miejscu. Pokazuj, pokazuj. No, bardziej już nie będę gotowy. Czekamy na noc, snując plany włamania do słodkiego amoku. No i tak będziemy sobie czekać, co nie? Fajnie byłoby w sumie, jakby było tak ciemno i tylko światełka, jakby nam mapki nocne zrobili tutaj, ale obstawiam, że niestety, ale nastanie nam tutaj jasność. Chociaż jeszcze jest ciemno. Ocie, faza, no dobra. Jest rzeczywiście noc, nie? I dostaliśmy się na tyły fabryki. Okej. Pax wie, w jaki sposób dostać się na dach fabryki od strony rzeki. Idzie za nim. No tutaj odważnie chodzimy po tej rzece, patrząc na to, że nie jest całkiem zamarznięta. No ale dobra. Wejdziemy tędy. Ale my jesteśmy ninjami. Kurde, dobry bajer. Bierzmy się do pracy, lecimy. No. Co dalej? Aha. Dobra. Daj spokój. Bla, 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 bla. Ktoś złamał nogę, bla, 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 bla. Elfy sobie gadają. Szkoda chłopa. No cóż, no, szkoda chłopa. Pracownicy wydają się dość mocno zniechęceni pracą w słodkim amoku. No kurde, no jak korpo robią, no to jak mają być zadowoleni z takiej pracy, jak robią korpo? Korposzczury rzadko kiedy są tak zadowolone ze swojej pracy. Linę rozwiesiliśmy tak, żeby nikt nie widział. Zobaczymy, czy rzeczywiście będziemy niezauważeni. Wow! Wchodzisz do komina, zaczynasz spuszczać się. Okej, no dobra, no to spuszczamy się na świętego... Do pokoju, tak? <clears throat> Do komnaty świętego Mikołaja. Nie, nie do komnaty. No dobra, tak też może być. Okej, <laughs> jesteśmy w wacie cukrowej, czyli zrobiliśmy się różowi. No w pytę, no po prostu. Po prostu w pytę, no co tu dużo gadać. Musicie przetrząsnąć fabrykę, ruszaj za Paxem do gabinetu świętego Mikołaja. No oczywiście, że idziemy. <clears throat> Dobra. No tutaj to już byliśmy zarówno rok temu, jak i w tym roku. No to nie wiem, czy coś szalonego zauważymy. Ale kurde, chyba wolałem tę linię questów, która opowiadała o problemie świętego Mikołaja z jakiegoś tam powodu, powiedzmy logistycznego czy coś, niż żebyśmy mieli, czat wraca do swojej maszyny, to twoja szansa, by sprawdzić potencjalne kryjówki. Okej. Ja jestem niczym powiew wiatru.
A co ty tu robisz? Okej, wywalili nas. Dobra, czyli próbujemy jeszcze raz, czyli mamy tutaj typowo próbę do skutku. Ej, no ale jak to? Przecież nie przechodziłem koło niczego. <clears throat> Dobra. Dobra, skrzynka, rasowy złodziej. Okej, czyli musimy dalej szukać. Musimy być w tym ostrożni. Musimy być w tym ostrożni. Tu stoi skrzat przecież, on nas zauważy. No nie, ej, czajcie, skrzat nas nie zauważył, jak przechodziliśmy obok. Uważaj na skrzata, może dostrzec cię w każdej chwili. Skrzat nas nie zauważył, jak przechodziliśmy obok, ale potrąciliśmy sobie, kurde, jakieś coś i od razu jest problem. Wesoło, kurde, dobra. Ej! Przecież już tu byliśmy. Przeszukaj potencjalne kryjówki. Może uda ci się znaleźć Mikołaja. No. Dobra, jesteśmy ukryci. Potencjalne kryjówki na hali produkcyjnej, a po Mikołaju ani śladu. Czas wracać do Paxa, może jemu udało się go znaleźć. No dobra. <clears throat> No to działamy. Działamy. Może Paxowi coś się udało. Kurde, tu ile razy trzeba było wrócić. Ja pierdzielę, przy każdym przejściu był przynajmniej jeden błąd. Czy nie wiem, czy błąd, czy po prostu tak nas administracja urządziła z tym właściwym, ale dobra. Ej, a my się tu nie chowaliśmy rok temu? Wydaje mi się, że w biblioteczce chowaliśmy się rok temu. Albo coś w tym stylu, albo w jakiejś szafce, ale może to był jakiś inny questik. Dobra. O, patrzcie, Mikołaj jest uwięziony. Bo tak to teraz ciągle jest tam jakiś motyw szaleństwa Mikołaja, czy coś takiego i tak mnie to już... Ile można? No ile można po prostu, no. No ale cóż. <clears throat> Kurde, no. I tutaj będzie coś takiego. Tu będzie to. <clears throat> Uno, dos, tres. Aha, i tutaj mamy bardziej na piechotę. Ale się uda. Oczywiście. No i mamy to, mamy to. To jest chyba serio najprostsza zagadka, jaka jest do rozwiązywania w Margonem. Szczerze, mógłbym tak dla fanu sobie rozwiązywać na przykład te kryształki i tak dalej, tak po prostu jako minigierkę poza samym rozwiązywaniem tutaj jakichś łamigłówek, więc mi się to podoba. Fajnie, że dodali nam tutaj wizual, że niesiemy tego świętego Mikołaja. Czy my go mamy wrzucić do pieca?
Na szczęście nie. Matko boska, myślałem, że będziemy wrzucać Mikołaja do pieca. No ale dobra, niesiemy Mikołaja i to jedną ręką, co oznacza, że... What the fish? Mamy Mikołaja, czy mów, co mamy robić? Co mamy robić? Okej, powiedziałem, że mamy Mikołaja, ale coś mamy i tak robić. Dobra, gasimy ogień w obozie biedoty. Kto tam taki agresywny? Skąd wziął się ten ogień? Złote meloniki. Ej, to ci strażnicy tacy, co tam byli. Ja pierdziu, nie powinni rządzić miastem. Znowu jest jakiś rodzaj mafii, powiedzmy. No ale cóż, no co tutaj poradzimy? Duża paczka pyłu astralnego, właśnie, bo ja nawet nie patrzyłem, jakie nagrody ja dostaję sobie za to wszystko. Ale dobra, widzę, że pył astralny, więc całkiem fajnie, przyzwoicie. Dwie bombeczki, mamy już ich 21, więc zbliżamy się powoli. Jesteśmy jakoś w połowie drogi do maksymalnej nagrody, tak? No i tutaj kolejny quest to już będzie zapewne dzisiejszy. No to działamy. Mamy rewolucję, mamy rewolucję. To złote meloniki jakby zarządzały Mikołajem? Coś na tej zasadzie mi się wydaje. No ale dobra. Czyli po prostu tak jak mówiłem, kolejna mafia przejęła krainę cukrowca. A więc no, my tu musimy uzbroić armię biedoty, tak. Etelka przygotowała rewolucyjny plan działania. Porozmawiaj z nią, aby dowiedzieć się, co masz zrobić. No nie wiem, co mam robić. No, Mikołaja zaciukać? Bardziej złote meloniki. Ja bym tam szczerze poszedł z karabinem maszynowym i pogadał grzecznie sobie z tymi złotymi melonikami. No bo kurde, to brzmi jak dobre wyjście. Ponieważ wiecie, przemoc to nie jest rozwiązanie. Przemoc to pytanie, odpowiedź brzmi tak. <laughs> Etelka zleciła ci zdobycie czarnego prochu od alchemika Kaliposa z Karkahan. Czas przygotować się do rewolucji. Jak najbardziej, kurde, mordeczki. Jak będzie bombowo, to czemu nie? No kurde, lubię bombową zabawę. Oczywiście nie lecimy sobie zwiedzając, wracamy po prostu do Karkahan krótkim, szybkim lotem. I zapierniczamy do Kaliposa. Kaliposie, Kaliposie. Okej, czarny proch. Nie tak głośno, illegal. Dobra, ja ci zapłacę, a ty mi dawaj beczkę. Całą beczkę prochu. No dobra. No i namówili. Wróć do obozu i pogadaj z Etelką. Etelko, Etelko.
Mhm. No widzicie, no niestety, ale Zemyna jest pusty. Świat Zemyna. O, może się załapiemy na zaspę. Załapiemy się na zaspę. Ha. No i kurde Śnieżka, no i dupa. Jeszcze będę musiał nadrobić sobie dobre uczynki, więc myślę, że to też będzie jeden z następnych celów po tych questikach, żeby zrobić sobie dobre uczynki. I myślę, że będzie najsik. Przebierzmy się tutaj zimowo. I tak tych strojów mam więcej niż wykorzystam, więc mogę co reset stroju mogę się przebierać tak naprawdę. Jak zostaną mi dwa albo jeden po evencie, spoko. Myślę, że więcej nie będę potrzebował. I jakoś tak w wolny dzień nie jestem przyzwyczajony, muszę się kurde budzić, a kawę już wypiłem jedną. Wczoraj byłem w ogóle w pracy od 6:30 do 18:30 na 4 energolach, no po prostu żyć nie umierać. Ale jakoś przeżyłem, zostało mi już tylko kilka dni tej pracy obecnej, więc według mnie stonks. Dobra, ewidentnie tutaj będzie coś w tym klimacie. Takie mam odczucie, ale mogę się mylić. Please, żebym się nie mylił. Żebym się nie mylił. A nie, to będzie tutaj pewnie. Aha. Ewidentnie tak to będzie, dokładnie, a już myślałem. Ale dobra, też szybciutko, sprawniutko i jazda. Rozkład jazdy dobrze znany, jazda z rurami. Okej, bomba z czarnego prochu, ale będzie bombowa impreza niczym w kancelarii Sejmu, moi drodzy. <laughs> Mamy trzy bombki, tak? Trzy. To takie te diabełki. <laughs> Ale dla elfów diabełki to jak bomby, tak? <laughs> Etelka uznała przygotowania za zakończone. Masz iść podłożyć bomby pod choinkę i dwie bramy. Czas rozpocząć rewolucję, moi drodzy. Dobra, choinka, czyli pewnie pod złotą choinkę, tam gdzie się na łyżwach jeździ. A, bo ja cały cukrowiec mam tutaj, widzę. A, nie podłożyłem tej bomby? No dobra. No dobra, dobra. A, bo ja mam to jeszcze w kolejności w ogóle zrobić. No cóż, czyli tam przeklikałem pewnie opcję, żeby poczekać, aż strażnik nie będzie patrzył. I wtedy będę mógł podłożyć na spokojnie bombę. Więc pewnie muszę minutkę niestety odhaczyć. By the way, coś było z karmieniem ptaków, sikorka i tak dalej. Margonem coś promuje jako takie mini wydarzonko. Zaraz, zaraz. Po tej linii questów i po dobrych uczynkach to ogarnę.
Czyli już poza odcinkiem myślę, bo myślę, że z dobrymi uczynkami te questy troszkę czasu mi zajmą, patrząc na to, że już 19 minut chyba ma ten odcinek, tak na oko. Kurde, nie. Nie, nie może być. 16. Ja pierdzielę, już prawie 20 minut odcinek. Cie faza. A, to pewnie nie pod lodową choinkę będę musiał podłożyć, tylko pod tę przy ratuszu. To czemu nie ten? To czemu nie inaczej? Rozglądam się dookoła, tak, podkładam bombę, jak najbardziej. A jednak lodowa choinka. No dobra, może być i tak. I będę musiał wejść tędy. <clears throat> Tak, tutaj trzeba wybrać specjalną opcję, żeby nie rozpocząć okrążeń. I żeby nie skończyć po jednym okrążeniu. Ojejku. Dobra, mamy sierp na pewno. Sztylet. To są chyba ziemniaki, nie trufle. Tu jest róg. Dobra. Miecz mamy. Poduszka, doniczka, cukierek, lisi ogon, ziemniaki. Ziemniaki mamy, dobra. Lisi ogon. Trufle, poduszka, doniczka, cukierek. Trufle, poduszka, doniczka, cukierek. Cukierek. To jest cukierek? Tak. Trufle, poduszka, doniczka. Doniczka, trufle, poduszka, trufle, poduszka. Gdzie jest poduszka? Widział ktoś poduszkę? Mam jeszcze kupę czasu, więc na luzie. Trufle widzę i poduszka tutaj. Dobra, daliśmy radę, moi drodzy, daliśmy radę. Jest dobrze, odkładam je do pudełka, schodzę, ściągam i jak najszybciej się stąd oddalam. No dobra, właśnie o to chodziło. No i patrzcie, znowu mi się zresetował strój. Ale oj tam. Brandon Aberton. Zaprowadzę cię. Panie Brandon, sprawa jest tego typu, że mamy gotową rewolucję. Rewolucję żołądkową oczywiście. Aha. To nasz sygnał. Ale bombowo. W mieście wybuchły bomby, to sygnał dla rozpoczęcia rebelii. Do walki, na barykady. Au, au. Dobra, mamy to, mamy to. Co dalej, co dalej, co dalej? Jak ja mam tutaj dojść? A, przez barykadę. Dobra, czyli muszę biec wokół, naprawdę? O, patrzcie, złoty melonik. No i baja, ale agresywne gnojki. Ej, zawsze, zawsze to jeszcze przy okazji troszkę expa, tak? Bo 15 koła od jednego melonika, no kurde, tak to ja mogę.
<clears throat> Dobra, aha, tutaj muszę zagadać. Szybko poszło. No wiadomo, kurde, jak ja ich robię w sekundę, no to ja tam pewnie spacerkiem sobie przeszedłem, tylko pomachałem trochę moim mieczem i tyle. Złoty melonik razy 4. No dobra, ruszyłeś na pomoc skrzatom walczącym pod fabryką. Zaatakuj złote meloniki. Kurde, no oni mnie zaatakują, ale oj tam. Czyli skrzaty dołączyły. No widzicie, tak to jest, jak się nie czyta dokładnie opisów. Ale no, skoro ten odcinek już teraz trwa ponad 20 minut, to co się dziwić? Co się dziwić, że nie czytam opisów? No przecież to by trwało wieki. To by trwało wieki, więc nie ma sensu. Pani Mikołajowa z wielkim lizakiem napierdziela złote meloniki, kurde. Fabryka płonie, jej, przynajmniej nie zmarzną, ciepło jest. <clears throat> Jest cieplutko, o, tutaj widzę już flagi rewolucyjne, bardzo dobrze, tak to się robi. Za cukrowiec, za rewolucję, za twoją starą, za złote meloniki, znaczy, kolega z ławki obok powiedział. <clears throat> Dobra. Kolejne meloniki sprzątnięte. Kurde, ale fajnie, czerwone święta. Niezgodnie z prawem? Nie będziemy nikogo niepokoić. Nie ma mowy. Jak chcesz, zastanów się nad tym, dobrze ci radzę. Nareszcie, nie zdradzę rewolucji, moi drodzy. Rewolucja to zawsze coś takiego ciekawego, fajnego, przyjemnego, więc myślę, że jak najbardziej. I oczywiście, że zgarniamy punkty doświadczenia. Nie jest to jakiś szałowy, nie jest to jakaś szałowa ilość, ale przynajmniej mamy jakąś pamiąteczkę wartą 150 koła. Słuchajcie, ten odcinek już i tak się wydłużył i to bardzo, więc myślę, że wystarczy nam tego na dzisiaj. Jeszcze zaraz zrobimy dobre uczynki i dostaniecie je też dzisiaj, więc dzisiaj będzie zatrzęsienie odcinków. Moi drodzy, tyle na dziś. Mam nadzieję, że wam się spodobało. Jeśli tak, zostawcie lajka, skomentujcie, zasubskrybujcie mój kanał, bo będzie tego tylko więcej i do zobaczyska w następnym odcinku jeszcze dzisiaj. Cześć!